Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć, z nami pan Sławomir Bors. Witam Pana serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Dziś wielki dzień w Europie, w Wielkiej Brytanii. Wszyscy się radują. Widziałem obrady w Europarlamencie, takie uroczyste obrady, gdzie europosłowie trzymali się za ręce, śpiewali takie pożegnalne szkockie pieśni, ogólnie śmiali się i płakali, taką wykazywali labilność uczuciową, która cechuje poważnych starców i małe dzieci.
Mhm.
Mieli zawieszone szaliki. Ogólnie tak czułem się, że to jest jakiś takie przedstawienie a la mecz, takie igrzyska, taki spektakl ktoś urządził. Wielka Brytania oficjalnie już nie jest w Unii Europejskiej.
No tak, no to w jakiś sposób to przez ostatnie 3-4 lata to był mecz, kibicowanie, wyjdzie, nie wyjdzie, na jakich warunkach, co zrobi i tak dalej. No i się zakończyło typowym spektaklem kibicowskim.
Tak, tylko kto tu... To mi taki, wie pan, przypomina spektakl w stylu rzymskim. Gladiatorzy się biją, a tłum chce krwi. Dlaczego tak mówię? Około 3 lat temu w programie Musisz to wiedzieć została wypowiedziana bardzo śmiała teza, że ten cały Brexit to nie jest dla Brytyjczyków. On jest robiony pod Polaków. Przyczyną tego całego Brexitu są nie byle jakie postaci. Burmistrz Londynu Boris Johnson, taki walnięty człowiek z dziwną fryzurą, w stylu wariata rzeczywiście, i zachowujący się jak wariat szef takiej partii UKIP, pan Nigel Farage, jakoś tak się nazywa, taki uśmiechnięty klaun.
Mhm.
Przypomina pacynkę z jednej z bajek. I to oni byli tymi, którzy używając demagogicznych argumentów, jakiegoś dziwnego zrządzenia losu migracji z dziwnych krajów, zagrali na brytyjskim społeczeństwie i oderwali je od Wielkiej Brytanii. Ja wtedy powiedziałem, że Wielka Brytania tak długo ten proces wałkuje, bo oni chcą doprowadzić do tego, że to Polska wyjdzie z Unii Europejskiej.
Tak, tak. No, to też są takie głosy, że swoim działaniem, czy obecnym działaniem jest na dobrej drodze, żeby z Unii wyjść. No, niestety w moim przekonaniu byłaby to tragedia. Tragedia dla rolników, którzy otrzymują dużą pomoc. Bez tego by praktycznie pobankrutowali, znaczy przynajmniej w większości.
Odcięty rynek wschodni, a teraz odcięty rynek zachodni i koniec, tak?
Tak, nie dość tego. Trudno w tej chwili związać rolnikowi koniec z końcem. Gospodarstwa małe to praktycznie wychodzą na zero.
A pan Kołodziejczak z Agrounii uważa, że to jest nasza wina konsumentów, że nie kupujemy polskich produktów w tych marketach zagranicznych. No, on wprost tego nie mówi, ale taki wniosek można wysnuć.
Mhm.
Kiedyś bardzo sensownie argumentował i to mi się podobało, wtedy miał nasze wsparcie, a teraz gdzieś popłynął w stronę narracji, która jest bardzo korzystna dla PiSu, wyjątkowo korzystna. Gdybym ja był PiS-em, to bym takiego Kołodziejczaka za pieniądze wynajął, żeby tak naganiał rolników. Czyli ładowałbym tych rolników, a jednocześnie takimi naganiaczami powodowałbym, żeby mnie jeszcze kochali.
No tak, no i stąd dużo głosów.
Pan Kołodziejczak mówił bardzo fajnie, nie wiem, czy cytował nasze mądrości z programu, musisz to wiedzieć, że zaraz to my nie mamy tutaj rządu, który by na granicy, gdzie transport jakiegoś płodu rolnego jest sprowadzany, nie znalazłby zgniłego ziemniaka czy zgniłego ziarenka pszenicy i zakwestionował cały transport i odesłał do producenta?
Mhm.
Nie, rząd nie ma odpowiednich służb, inspekcji, mierników?
Nie, no na pewno ma, ale to wszystko musi mieć swoje granice. Bo potem trzeba wiedzieć też o ewentualnej retorsji drugiej strony.
No, nie. Panie Sławomirze, z całym szacunkiem dla pana intelektu i doświadczenia, ale my jesteśmy w takiej sytuacji jako kraj, że to niech oni się boją robić retorsję, bo my tu mamy za dużo kart przetargowych. Chcecie retorsję w stosunku do nas, że wam cofnęliśmy transport ziemniaków czy zboża? Dobrze, wprowadźcie, ale następny będzie Kaufland.
Mhm.
Oni mają za dużo do stracenia. To my trzymamy wszystkie karty w tej chwili. Jesteśmy w zbyt kiepskiej sytuacji, żebyśmy jeszcze mogli cokolwiek tracić. Więc to oni się mają bać. I Kołodziejczak z tamtego okresu jest sensowny. Cytując po nas, czy tam powielając argumenty z programu Musisz to wiedzieć, zaskarbia sobie sympatię, a w tej chwili prowadzi narrację w stylu to Niemcy są źli, to Kaufland jest zły, to my powinniśmy kupować.
Mhm. Mhm. No tak.
Cisza, jakby nie było PiSu, zresztą do którego on należał chyba jako radny, tam był z listy PiSu wybierany.
I wie pan, i ci rolnicy, którzy nie mają czasu orientować się w polityce, słuchają go i mówią, i w ogóle zrobił z tego taki show, to już nie jest działalność społeczna, polityczna, tylko to już jest youtuber, normalny youtuber, lajkujcie, udostępniajcie, tak jak tam Marcin Rola, takie widać, że podobnych lekcji ktoś im udzielał, tak?
Mhm. Pobierali.
I dlatego nie zgadzam się z tym, że my coś możemy tutaj stracić. My tylko już możemy zyskiwać przy dobrych władzach. Ale wróćmy do...
Tak, ale słusznie pan zauważył. Przy dobrych władzach.
No tylko i wyłącznie wszystko zależy od władzy, a nie tam od tego, czy my będziemy kupować, czy nie będziemy kupować. Panie Kołodziejczak, panie Michale, jak świat światem ludzie kierowali się kryterium ceny. I koniec. I dostępności ewentualnie. I tego pan nie zmieni. Od tego jest władza, żeby uniemożliwić wielkim kapitałom robienie dumpingu na naszym rynku. I tylko władza może to zmienić. Pan może sobie nawoływać, pan sobie sztucznie nabije subskrypcję, pan sobie sztucznie stworzy grono nieświadomych wyznawców i to tyle. Pan tylko na tym skorzysta, na tej retoryce, a zmian nie będzie. To tylko Ardanowski, pana ostatnio dość chwalony, tam pan to zaewoluował, pięknie pan to rozgrywa, to tylko Ardanowski może zmienić. Albo ten, kto go jako pionka tam w tym ministerstwie postawił i tyle. Ale wróćmy do tego Brexitu.
Mhm.
Ja wtedy mówiłem, a to był akurat okres specyficzny, wrzało w Polsce. Były wielkie nawoływania do tego, że powinniśmy włączyć się do wojny z Rosją na wschodzie Ukrainy. Na co my jeszcze czekamy, politycy krzyczeli. Na co my jeszcze czekamy?
To rzeczywiście wielu, tylko Mhm.
Jedni, wojska trzeba tam wysyłać, trzeba armaty wysyłać, trzeba wspomagać. Na co my jeszcze czekamy? Taka była narracja. To potem zostało wytonowane. Już nie będę się rozwodził, kto i dlaczego podał nam rękę, bo nas nie pozabijano w konflikcie z Rosją. I wtedy wyraziłem taki pogląd. Jeżeli celem tej wojny, która wisi w powietrzu, którą nas straszą, terroryzują, ciągle musimy się opędzać, ciągle musimy o niej mówić, żeby jej nie było, jest zagłada Polaków, wybicie Polaków, no to przede wszystkim kimś tę wojnę musimy tutaj w Polsce prowadzić. No co, starcami i dziećmi? Bo kadra, wiek produkcyjny poborowy wyjechał do Wielkiej Brytanii, tak?
Mhm.
No i wtedy powiedziałem, że jeżeli Brytyjczycy będą mieli plany w stosunku do Polski, do wojny tutaj u nas, a często tu swoje ryje wkładali, bardzo delikatnie się wyrażam, naprawdę, trzymam nerwy na wodzy, to będą musieli wymyślić sposób, żeby Polaków z Wielkiej Brytanii usunąć.
Ktoś wtedy mówi, że to się nie da, że jesteśmy w Unii, że tak nie tak łatwo i tak dalej, i tak dalej. No to wymyślili sposób, jak Polaków z Wielkiej Brytanii usunąć.
Tak jest. Z jednej strony mówi się, że
I wpędzić w mundury na terenie Rzeczpospolitej.
tak, że Polakom w Anglii nic nie grozi. Wszyscy będą dalej mogli mieszkać, pracować, a z drugiej strony mówi się, że 500 000 Polaków będzie musiało wrócić do kraju.
Żeby tylko telewizja TVN zrobiła taką przekrojówkę w programie Czarne na Białym i to są całe ulice, polskie sklepy, wszystko tam jest więcej niż pół miliona.
Mhm.
A w międzyczasie Wielka Brytania zmieniła retorykę do Polaków, dopuszczono do mediów wariatów właśnie w stylu Boris Johnson i Nigel Farage, którzy podpuścili społeczeństwo brytyjskie na nienawiść do Polaków. To w tym programie było czarno na białym pokazane.
Tak.
I wie pan, były głosy, że ale bez nas już sobie Brytyjczycy nie poradzą. To głosy naiwnych Polaków albo tej szczujni, która została wynajęta przez tamten kapitał.
Mhm.
I już sobie poradzą, bo już mają drugą zmianę po Polakach. Już mają drugą zmianę.
No tak, no, rzeczywiście tak, z różnych głosów jest, że Polacy to są tymi chłopcami do bicia w Anglii.
Już mają tańszych niewolników.
Tymi, których się wytyka.
Ten proces oczywiście się kluł. No i co jakieś 2 tygodnie temu mówi Brytyjczyk w Europarlamencie, co mnie wcale nie zdziwiło, gdy jeszcze Wielka Brytania nie wyszła z Unii, gdy wydawałoby się, że po raz kolejny wymyślą jakiś nowy punkt któregoś prawa, że no nie, no jeszcze rok będą, jeszcze rok tę komedię podtrzymają.
Tak. Mhm.
No i mówi tak.
Głosy pojawiały się w debacie przed uchwaleniem rezolucji i padły też takie propozycje.
Dokonajcie polexitu, znajdziecie przyjaciół w Wielkiej Brytanii. Wesprzemy was.
Przywoływano
No i tu już bez kamuflażu, bez woalki, prostym tekstem Brytol mówi, o co tak naprawdę chodzi w Brexicie. Brexit był skierowany do Polaków, do, jak słusznie się obawiali prawdziwi Europejczycy, do konia trojańskiego Unii Europejskiej.
No niestety.
Może tak, może nie, ale obawa jest poważna, bo teraz już Wielka Brytania, będąc poza Unią, w razie gdyby nastąpiła prowokacja polsko-rosyjska, rosyjsko-polska, nie musi słuchać się rządów unijnych. Teraz może być amerykańskim lotniskowcem
No nie, absolutnie. Mhm.
a my tu będziemy, no nie wiem, bić się, tak, z Rosją, no bo z kim? Wielka Brytania ma poważne wpływy na Ukrainie. Wielka Brytania ma poważne wpływy w Polsce. Może szachować, szantażować polskich polityków, bo na pstryknięcie mogą nam spowodować skok bezrobocia o jakieś 10% minimum, tak?
No, oczywiście.
Wyrzucą Polaków, <laughs> jeszcze żeby im jeszcze nie znacjonalizowali majątku, który się tam dorobili, tych nieruchomości, bo to jeszcze, to oni mogą wszystko, oni mogą wszystko. To są Brytole. I może spowodować poważny kryzys rządowy. No to panie Kaczyński, panie Morawiecki i tam ten zbowit cały, który jest wokół Kaczyńskiego. Chcecie być wyniesieni na widłach?
I nie, to rzeczywiście.
Nie na taczkach. Bo my wam możemy to zafundować.
Tak, tak, pan ma rację.
Tesco się wycofuje z Polski brytyjskie, tak? Coś, jakaś dziwna ewakuacja tu się kroi.
Mhm. Tak, pan ma rację, że to może doprowadzić właśnie do wyjścia z widłami już. Nie blokady, nie inne, nie delikatne, tylko
Przyjeżdża 3 miliony Polaków do kraju i mamy gigantyczny skok bezrobocia, gigantyczne niezadowolenie społeczne, rozruchy.
to nie,
Majdan jak się patrzy.
oczywiście, przecież no, wystarczy, że z Anglii przyjedzie ten cały milion, który tam się znajduje.
Jest pan pewien, że tylko milion?
No, przynajmniej. Mówiono, że właśnie, tak, mówiono, że właśnie około 500 tysięcy to na pewno będzie musiało wrócić.
Okej, przynajmniej. Rozumiem.
Z tego ponad miliona młodych ludzi, czy koło miliona młodych ludzi, którzy tam są.
Do tego dziwne zachowanie ludzi w PiSie, dziwne zbiegi okoliczności. Oni już się zachowują jak końcówka rządów Platformy. Ja przypominam polskim władzom, że rakieta z Kaliningradu leci 2 minuty i jest nie do strącenia przez baterię Patriot, które tu podstawiono frajerom, że niby te rakiety nie dolecą, tak? Że zdążycie do tych Boeingów na lotnisko. Nie zdążycie do Boeingów na lotnisko. Nie zdążycie. 2 minuty. Nie zdążycie wyjść z własnej posesji. I 2 miliony ludzi odparuje, łącznie z wami. I gracie ogniem. I gracie ogniem. Nami przede wszystkim. Patrzmy cały czas, czy politycy gdzieś nie wyjeżdżają na urlopy. Uważajmy na to. A więc politycy PiSu, którzy w oczach dość dużej części Polaków uchodzą za patriotów, bo Dali jałmużnę.
No a z drugiej strony te hasła patriotyzm, patriotyzm, ojczyzna, naród cały czas na ustach są.
No to tam są jeszcze lepsi magicy od krzyczenia naród, Bóg, honor, ojczyzna i tak dalej. To jeszcze lepsi magicy. I nagle mamy takiego prezydenta Dudę, szanownego pana prezydenta Dudę. Szanowny to chyba odszanowany, nie?
No, tak by wyglądało.
W mniejszości szanownego prezydenta Andrzeja Dudę, który na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos moim zdaniem się podkłada. W naszym imieniu prezentuje Polaka, siebie, jako głupka, indolenta. To nie ja się tak zachowuję, to on się tak zachował. Tam z pobłażliwością był traktowany szczególnie przez Stoltenberga, to jest ten szalony szef NATO. Musi, widać, Stoltenberg tolerować Polaków, bo wielkie nadzieje NATO ma w Polsce. Platforma zaraz to wykorzystała i inni. Tutaj z kanału Platformy <laughs> sami nie byli lepsi, ten ich Komorowski wiadomo co odwalał, pojechał do Japonii, o Japonii jeszcze będzie i obrażał Japończyków, przecież on to zrobił specjalnie.
Po krzesła chodził.
To nie jest głupi facet. Zachowywał się jak małpa pod koniec swojej kadencji, a gdy już mu się kadencja skończyła, są takie opinie, że podobno Komorowski, to też świadczy o nas jako wyborcach, wygrał 2% przewagą nad Dudą, ale potem coś się zadziało i wynik był już inny.
Mhm.
Ale to taka złośliwa teoria jest. Bo przecież panowie nie rozgrywają między sobą, kto ma akurat przejąć rządy, prawda? To niemożliwe, to my decydujemy przecież, nie? Nie? A jak ja bym postąpił, gdybym był wielkim światowym kapitałem, który tak pięknie czesze Polaków z pieniądza? Podstawiłbym, kazałbym się podłożyć Platformie, żeby zmienić konie, żeby następna ekipa mogła dalej wdrażać korzystne dla mnie ustawy, to bym kazał, panie Komorowski, czy tam inni, pokażcie gołą Dudę tam społeczeństwu, to przerzuci swoje sympatie na następnego.
Mhm.
Na przykład wariacka ustawa 67. Przecież to było oczywiste, że ludzie nie będą chcieli dłużej pracować, tak? Mamy jakieś sprzeczne informacje. Niby powinniśmy mieć czterodniowy dzień pracy, a takie są głosy, tak? To czuć, że to jest lobbying polityków, a jednocześnie każą nam pracować dłużej. Takie dziwne, prawda? Ewidentnie Platforma się podłożyła, żeby PiS mógł po niej ciągnąć dalej, bo Te niekorzystne dla nas, a korzystne dla kapitału ustawy. I teraz odnoszę wrażenie, że podkładają się ci z PiSu. Posłuchajmy pana Dudy. To jest nieco zmodyfikowana wersja, poszerzona o Orianę. Takie skojarzenie gdzieś tam u mnie w głowie nastąpiło. Ten facet naprawdę tak się jąkał w naszym imieniu.
No niestety.
Prezydent, pan widział
Tak.
tę haniebną wypowiedź, ale posłuchajcie.
Because this is really the problem of this is of current days and also especially and we have, for example, common in my opinion, I can tell you very, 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 this is, you know, this is my own experience, yes?
You know, Mr. Sławomir, you know,
Proszę pana, ja nie jestem angielskojęzyczny.
because you know.
Tak, niestety, ale to jąkanie to mnie przeraża.
Aż tak?
To mnie przeraża.
Czy to jeszcze kogoś przeraża? Przecież to jest jakiś obłęd.
No, po prostu kompromitacja, no co tu dużo mówić.
Niech każdy wyborca PO, czy PiS, czy nawet tego SLD odkręci kran z zimną wodą i ochłonie. Nie widzicie tego, ludzie, nie widzicie tego? Ale to jest jakby jeszcze nic, bo tego typu zachowanie może budzić litość. To o nas świadczy, o Polakach. Niekoniecznie budzi skojarzenie w stylu: Boże, co ci Polacy mają w głowie, kogo oni wybierają?
Mhm.
Facet któryś rok z rzędu jest prezydentem i duka, ale takie rzeczy to już jest celowe działanie. Zatrudnianie idiotów na ważnych, decydujących stanowiskach to jest już celowe działanie. Przecież Kaczyński nie jest głupcem, ani ci, którzy go ciągną do władzy.
Słyszeliśmy o skandalu związanym z ambasadorem Rzeczpospolitej w Japonii Jackiem Izydorczykiem, który został odwołany z tej funkcji, a wcześniej oczywiście powołany za rządów PiS. Tu jest w artykule Radia Z dość miło opisany, a myślę, że wcześniej też go krytykowały media głównego nurtu, ale zachował się fajnie. Ujawnił kulisy tego, jakie patafiany kierują polską dyplomacją. Oni to robią specjalnie. Oni to robią specjalnie.
No, niestety praktycznie nie mamy dyplomacji. Są tam ludzie z przypadku.
To nie jest przypadek, że 10, 12 lat temu niejaki Karski jedzie na Cypr jako przedstawiciel chyba Europarlamentu i w hotelu Le Meridien w miejscowości Limassol po pijanemu rozbija wózek elektryczny typu Melex właścicielowi hotelu. To nie jest przypadek. A potem jeszcze zrzucają to na agentów rosyjskich, że służby rosyjskie za tym stoją. Oni rzeczywiście zachowują się jak świnie. Ja znam opowieści ludzi, którzy razem z ważnymi osobami z PiS-u szlajali się po domach publicznych w Paryżu i Brukseli. Opowiadali o piciu przez bardzo świętobliwych ludzi wódki z pępków prostytutek i tak dalej. Ja się nasłuchałem tych opowieści. I ja w nie wierzę, bo to mniej więcej zachowanie Komorowskiego, tak?
Tak.
W parlamencie japońskim, gdzie z buciorami.
No tak, tak pamiętamy. Pokazywane z butami na krzesło wstawał. Nie, to.
No więc pan Jacek Izydorczyk, prawnik z wykształcenia, wykładowca akademicki, zafascynowany kulturą japońską, zostaje nominowany na ambasadora Japonii, ale gdzieś tam w tle kręci się człowiek o nazwisku Papież i to generalnie Andrzej Papież jest głównym rozgrywającym politykę zagraniczną w Japonii. Izydorczyk twierdzi, że to szara eminencja i to on o wszystkim decyduje, łącznie z nominacją Izydorczyka na ambasadora.
No tak, że to właśnie papież, nie minister Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale papież jest osobą decydującą o obsadzie. I trafiają osoby bez przygotowania dyplomatycznego. No, niby powinny być jakieś szkoły, wdrażanie, lata służby, żeby Poznać tajniki dyplomacji
Papież był wcześniej ambasadorem w Bułgarii, gdzie ponoć w atmosferze skandalu też musiał zrezygnować z tej funkcji. Ja bym pana papieża porównał do roli, jaką odgrywa w Polsce Johnny Daniels. Facet z cienia. Stoi sobie gdzieś tam w cieniu, a wszystko się rozgrywa po jego myśli. Taki właśnie pionek został ustawiony i jeżeli Izydorczyk, który pewnie był prowadzony do tego, żeby zachować się jak pawian, nie dawał rady, no to papież w jego imieniu w którejś z buddyjskich świątyni japońskich, przepraszam, może nie buddyjskich, ale w każdym razie tej religii, która w Japonii dominuje, zamiast obmycia rąk i ust przy wejściu do tej świątyni, zaczął udawać, że sobie myje genitalia i pupę.
w świątyni japońskiej. Nie, to
Japończycy udali, że nie widzą, zachowali się taktownie. To jeszcze gorzej niż zachowanie Komorowskiego, który z brudnymi buziorami, gumofilcami wlazł na krzesło przewodniczącego parlamentu japońskiego. To jeszcze gorzej. To ciekawa historia. Poczytajcie sobie Państwo o tym teraz na przykład po skończeniu tego odcinka, bo mi to się też wpisuje w strategię izolowania Polski pod przyszłą wojnę na terenie Polski. Chodzi o to, żeby nikt nam nie pomógł, nikt nas nie lubił, a przede wszystkim, żeby społeczeństwo międzynarodowe dało przyzwolenie na akcje wojenne na terenie Polski. To się pięknie wpisuje w tę strategię, bo wojna będzie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy społeczeństwa pozwolą własnym rządom na taką akcję. Jak społeczeństwa nie pozwolą, rządzący się nie odważą.
tak, a doprowadzono do tego, że w zasadzie nie mamy przyjaciół. Z sąsiadami jesteśmy skłóceni, jesteśmy na bakier. Okazuje się, że nie tylko z bliskimi, ale i z dalekimi.
Co robić, co robić? Wszyscy pytają w związku z tym, co robić. Ja zapraszam do Włocławka w sobotę i niedzielę na spotkanie w sprawie wyłonienia niezależnego kandydata na prezydenta, nie takiego partyjnego, obojętnie jak ta partia by się nie nazywała, PO, PiS, SLD czy Konfederacja. Oni, zwróćcie uwagę, jestem po rozmowie z jednym dość mądrym człowiekiem, który mi to uświadomił. Panie Macieju, pan zwrócił uwagę, oni nie chcą wybrać dobrego kandydata dla Polski. Oni chcą wybrać kogoś spośród własnych członków. Wszystkie te partie wybierają, wystawiają własnych członków, zwróćcie uwagę. Liczy się tylko interes partyjny i niczyj inny.
To fakt, że każda partia typuje spośród swoich ludzi.
Nawet jedna nie zrobiła prostej rzeczy. Nie poszli do niezależnego jakiegoś człowieka, eksperta, fachowca i nie zaproponowała mu, my pana poprzemy, niech pan wystartuje.
Mhm.
Nie, wybrali spośród siebie, bo chcą utrzymać notowania, bo traktują sprawę polską jako zwykłą rozgrywkę partyjną. A co to są partie? To grupy interesów. Dlatego zapraszam na spotkanie we Włocławku. Spotkanie w celu ustalenia, kto ma być naszym kandydatem na prezydenta. Sobota, niedziela od godziny 12 do wieczora w sobotę i od 12 do wieczora w niedzielę w inkubatorze przedsiębiorczości we Włocławku. Mamy wynajętą salę. Jak nam odmówią, wracamy do siedziby telewizji na Broniewskiego. Trudno, nie zarobią. Taki zrobiliśmy manewr, żeby spotkanie się odbyło. To tyle z ogłoszeń parafialnych. A za dzisiejszy odcinek bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję za wpłaty na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich. No i Panu, Panie Sławomirze, dziękuję. Chyba że Pan jeszcze chce dodać coś do tej, uważam, już dramatycznej sytuacji naszej.
Dziękuję bardzo. Nie, tutaj nic dodać, nic ująć do tego, co pan powiedział.
Czyli Brytole chcą nas wepchnąć w wojnę?
Chyba nie tylko oni.